A ten móc, kurde, się patrzy. Nie podjedziesz, kurna. Strzela jeden, strzela drugi. Nie podjedziesz, no nie podjedziesz, no nie ruszy się z, z bazy. Został, on jest po prostu, przyczepił się do tej bazy, co nie? On musi przy bazie stać. Jak, jak się rusza z bazy, to automatycznie dostaje bana z gry, co nie? No nie może, nie może się ruszyć z bazy, no. Baza permanentnie na bazie, no. Całą bitwę na bazie, gościu. Widzisz, że trzeba podjechać, coś pomóc. Nie, będzie stał na bazie. Nie ma opcji, panie, no nie ma opcji, no. Tego właśnie nienawidzę w lightach takich jak Even, że nie nastrzela to, kurde, no bo to ładuje sto lat i trzeba liczyć, że ci ludzie będą mieli mózgi, będą strzelać w co podświetlasz, a oni nic nie strzelają. Mapa to lawa oprócz bazy, dokładnie.